Dlaczego Google usunęło Pride Month i inne nieoficjalne święta z kalendarza Google? W sieci wybuchła afera po tym, jak Google usunęło Pride Month, ale też inne nieoficjalne święta, jak chociażby Dzień Pamięci o Holokauście z kalendarza Google. Internauci uważają, że jest to skręt w prawą stronę firmy Google, zwłaszcza że taki inny gigant technologiczny jak Meta zrobił to z Facebookiem. Na Facebooku postanowiono zrezygnować z moderatorów treści i zostawić wszystko w rękach zwykłych użytkowników, co oczywiście nie spodobało się innym. Okazuje się jednak, że powód jest bardziej przyziemny. Google przez wiele lat korzystało z danych serwisu Time and Date, który dawał im informacje dotyczące międzynarodowych świąt. Z czasem jednak Google postanowiło ręcznie dodawać lokalne święta, ale też te nieoficjalne, właśnie jak Pride Month czy Dzień Pamięci o Holokauście. Z czasem jednak okazało się, że tej roboty jest za dużo, bo użytkownicy z wielu krajów zgłaszali, że ich świąt lokalnych nie ma właśnie w kalendarzu Google. Firma postanowiła więc, że zwróci do danych z Time and Date i będzie po prostu proponować międzynarodowe święta w kalendarzu Google, rezygnując z tych lokalnych, nieoficjalnych.